Pacyna wygrał w awariowej loterii.
Sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty rozpoczynamy w Ustce dwudziestego trzeciego marca na drugiej rundzie G L C.
Taką ekipą można poczuć się bezpiecznie na rajdzie, ale mam nadzieję, że się będą nudzić. Zresztą oni chyba też mają taką nadzieję. Iwo,
Masz, Robercik, gotóweczkę?
a swoje dane wpisałeś czy sąsiada?
Listonosza.
Waluś, co tam ciekawego wyczytałeś?
Czytam. Yy, to co zawsze.
Czyli co?
Najważniejsze jest bezpieczeństwo, obowiązkowe kaski, obowiązkowe kamizelki teraz wprowadzili, to akurat spoko. Owijanie drzew linami, łamanie, niszczenie drzew, pomocy przez auta nie biorące udziału w przeprawie. To jest też dość ważne.
Ale generalnie się łapiemy na wszystko.
Łapiemy się. Generalnie jest ciekawie podzielone, bo klasa off-road, czyli Seba, i klasa wyczyn fabryczny, czyli ja, mają inne pieczątki niż klasa extreme i wyczyn. Eee, Extreme wiadomo jedzie Mateusz z Kubą.
Zmiana.
Zmiana była, bo Wojtek się źle czuje. A wyczyn, no się okaże, czy Pacynę przekwalifikują do wyczynu, czy nie przekwalifikują do wyczynu tego fabrycznego, nie?
Czyli walka wygrana. Walczyłeś o fotel pasażera.
Tak, tak, właśnie, właśnie tak.
Motor wygrzany.
Motor wygrzany, mam nadzieję. Nic nie leci.
Robimy detailing.
Detailing kask w ostatnim rajdzie jeszcze. Nieprzygotowany. Ale zaraz będą.
Ja też tak umiesz?
La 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 la. Pacy, pacyna ma swój dźwięk. Lek, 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 lek.
Klak, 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 klak. Jest jedynka i piątka.
No.
Więc tu będzie największe bagno, podejrzewam, bo tu masz do zdobycia w sumie od pieczątek tam jest. Jedziemy w koło.
A skąd wiesz?
No bo w regulaminie.
Zaczynamy pierwsze pieczątki. Teren wygląda bardzo obiecująco. Zobaczymy, jak się bracia spiszą. Jeśli myślicie, że rajdy to tylko błoto, błoto i błoto, to nie. Rajdy to też striptease w wykonaniu Kuby.
Tak.
Na razie przyjmuje pozycję pochyloną. No może damy mu trochę prywatności, niech się przebierze.
Ale nie wiem, jak to jest głęboko. Wiesz, tam, później wzdłuż brzegu podbijemy tamtą.
Oto Kuba, najnowsza moda, błotna.
Ale to było wygodne.
No mówiłem ci.
Człowieniu, jak w takich bym łapał bobra, to by nie było problemu.
Co ci, co ci mogę powiedzieć? Tak niewiele brakuje do, tej, do zaliczenia tej pieczątki.
Zrobi, zrobione.
Mamy pierwszą pieczątkę.
Dobra, daj mi o tym wyjedź.
Jesteśmy na bardzo dobrej drodze do pieczątki numer trzy. Chociaż trzeba było troszeczkę się poprzepychać między drzewami. Ale co to tam dla George'a? No prawie. Prawie. Słyszę, że awaria rozwiązana. Co było?
Woda się nalała do gaźnika.
A,
Niestety nieszczelność gaźników, nie?
ale to dobrze, to zweryfikowane, że było nieszczelne.
Tak. Najważniejsze, że chodzi. Można dalej się bawić, nie?
To miłej zabawy.
Łyk wody i do przodu. Dzięki.
Wyczucie na razie.
Tak, i tutaj musimy zjechać.
Jeszcze kawałek. Dobra, wjeżdżam do rowka.
George uczy się pływać. Najważniejsze pytanie. Czy pupa Mateusza będzie zaraz mokra?
Nie wiem, choć się domyślam. Yy, prawdopodobnie tak. To jest yy, yy, ten kierunek. Oni w tym kierunku idą.
Nie no, w takiej sytuacji Mateusz raczej już nie ma suchej pupy. Plecak, który był w środku, też suchy raczej nie został.
No jest bardzo ciężko. Niestety się pogubiliśmy z chłopakami i nie możemy jechać w tandemie, żeby się nawzajem wyciągać. Jest... No musimy omijać pieczątki, których nie jesteśmy w stanie zrobić. Bo Tier cztery jest mało wydajny. <laughs> Nie mieliśmy pasa! Tu jest ten zapach diesla.
Zapach spalin diesla w powietrzu.
Bocianie jest moc.
Jest moc. Drzemie moc.
<laughs> Chyba go złamiesz.
A?
Ale tu będzie nieładnie.
Piękna akcja ratunkowa.
Magic Touch.
Zobacz, jak ja mam blisko. Koło wystarczy, żeby w tym mieściło. Zobacz. Będzie dobrze.
Lepiej się odsunąć, bo to jest niebezpieczne.
No ja leżałam na łóżku i słyszałam trzask. Mówię, chłopie, coś ty zrobił.
Wydarzyła się awaria. Straciliśmy przedni napęd. Jeszcze nie wiemy, co klękło. Ale na razie diagnoza w trakcie. Pacyna, co myślisz, co się wydarzyło?
Miejmy nadzieję, że to tylko przegub.
Możliwe, że tylko przegub. A może półośka? Jeszcze nie wiemy nawet, czy na pewno ta. Pacyna wygrał w awariowej loterii. Ukręcił i półośkę, i przegub razem. Jednocześnie. Ale muszę przyznać ogólnie, że bardzo ładne okoliczności przyrody na zepsucie się. Ptaszki śpiewają, słoneczko wychodzi. Tutaj bobry porobiły tamy. Wszystko wygląda bardzo ładnie, oprócz przedniego mostu Samuraju. Auto naprawione, trwało to grubo ponad półtorej godziny. Będziemy walczyć dalej.
Witam bardzo serdecznie. Kołami. Ładnie. Dobra.
Dosyć, dosyć. Dobra. Cytując klasyka, ktoś nam poodkręcał koła.
No ona jest tu jakaś, kurde, coś tu się stało chyba.
Traf, trafione jest.
Trafione jest, nie?
Co to jest?
No i dlaczego jedziemy tak wolno?
Tylko trzy szpilki w kole.
To tak ma być.
Witam wszystkich bardzo serdecznie z trasy Extremu. Właśnie jesteśmy, jak widać, wklejeni, ale to nie jest problem. Problemem jest to, że na samym początku tak się zakopaliśmy, zalaliśmy, utopiliśmy się dosłownie, utopiliśmy wszystkie nasze graty i, i między innymi plecak z powerbankiem i, i z kablami i czekamy teraz na jakąkolwiek dostawę energii, żeby naładować telefon, bo nie możemy podbić pieczątki.
Niestety po raz drugi pękła lina. Chłopaki próbują wiązać. Ale wstrzymujemy też drugą załogę. Inaczej się przejechać nie da. Troszeczkę zatrasowaliśmy drogę. Chłopaki wiążą linę po raz drugi. Trzeba nas omijać.
Trochę do tyłu. Jest.
Idziemy do końca pieczątki. osiem jeden.
Nie, to już mamy wszystko.
Tam już jest komplet, dobra.
Dobra, jedziemy dalej.
Mapka.
Number... Oh no! sixty-nine!
Yeah, boy.
I sam to zrobiłeś. Rura! Tu. I tu cię trapować ile się da.
No tam korzeń na
Się?
Nie
Jak to gorzej? Dobra, spróbuj.
Albo od drugiej strony tyłem.
Tyłem nie.
Tyłem nie, bo
I się dokręcać i wtedy zajechać tak.
Nie ma tyle wody w to piętro,
Gdzie jest ta pieczątka na dole?
O, tam do góry na ziemię.
Aha.
Pomoc koleżeńska.
Paluś cisnął tak, że aż stracił prawie prawe tylne koło. Nie wiadomo z jakich przyczyn. Śruby od piasty się poluzowały.
Wymiana szpilek. Teraz jechać na bazę.
Dałem Kubie wodery, jemu jest ciepło, a mi jest zimno, cały mokry. Poza tym w miarę się jedzie, chociaż mieliśmy parę awarii. Dwa razy zerwaliśmy linę w bagnie i troszkę nam to spowolniło. Wyprzedziło nas ze dwie załogi, ale będziemy teraz odrabiać. Jak się nie rozładuje telefon, bo mamy dwadzieścia procent.
Miejsce trzecie w klasie Extreme Mateusz Głowacki i Jakub Głowacki.
Brawo!
Jest Mateuszu. Miejsce drugie Rafał Ziegert i Przemysław Szakowski. Jest Rafał? Rafał Ziegert, Przemysław Szakowski. Nie ma, dobra. I miejsce pierwsze Maciej Reinert i Jakub Sosinowicz. O, brawo.
Tegoroczna edycja G L C Ustka zakończyła się dla nas, myślę, że pozytywnie, mimo że strasznie zmarzliśmy, ale przywieźliśmy puchar za trzecie miejsce w klasie Extreme.
Pozytywnie.
Myślę, że fajny jak na debiut wspólnymi, nie, nie debiut, ale debiut po latach. W takim składzie.
I nawet udało nam się poważnie nie zepsuć auta, bo...
I nie pokłócić się.
No.